Witamy Państwa, pozdrawiamy bardzo serdecznie z Portugalii, gdzie na lizbońskim obiekcie Estadio da Luz wkrótce rozlegnie się pierwszy gwizdek sędziego tego meczu. A dzisiejszy mecz komentują mówiący te słowa Tomasz Smokowski oraz wspierający mnie siedzący obok Jacek Laskowski. Benfica zmierzy się z Liverpoolem.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
Otamendi, número 5, Jan Vertonghen, número 3, Grimaldo, número 27, Rafa Silva, número 28, Julian Weigl, número 20, João Mário, número 7, Everton e com o número 9, Darwin Núñez.
Número Popatrzmy, jaki skład wystawił sztab Benfiki. W obronie Nicolas Otamendi wystąpi razem z Janem Vertonghenem. Rafa Silva oraz Everton pojawią się na bokach pomocy. Z przodu sztab szkoleniowy postawił na duet napastników, a czas pokaże, z jakim skutkiem. Liverpool wyjdzie na ten mecz w takim oto składzie. Alisson Becker między słupkami. W formacji obronnej Virgil van Dijk wystąpi razem z Joelem Matipem. Sadio Mane oraz Mohamed Salah zagrają na bokach pomocy. Sukces w tym spotkaniu ma przynieść ustawienie z teoretycznie tylko jednym wysuniętym środkowym napastnikiem. Chociaż w ostatnich latach symbolem angielskiej piłki były inne kluby, dopiero niedawno Liverpool na dobre odzyskał blask, to przecież właśnie The Reds są najbardziej utytułowanym klubem z Anglii na europejskiej arenie.
Muito obrigado, Estádio da Luz, e desfrutem do jogo.
To prawda, występy w kolejnych finałach UEFA Champions League dowiodły aktualnej siły tego zespołu.
Dosyć gadania, zaczynamy grę. Grają u siebie, a to sprzyja odważnej grze. Nie czekają na piłkę na swojej połowie, tylko starają się rozbijać ataki na całej długości boiska. Tutejsi kibice są do tego przyzwyczajeni.
Od pierwszych minut rzucają się na drużynę przyjezdną jak wataha wygłodniałych wilków. Zobaczymy, czy wystarczy im sił na taki pressing od pierwszej do ostatniej minuty. Szykuje się spotkanie w ostrym tempie.
Julian Weigl, Darwin Núñez. W momencie rozpoczęcia meczu nie wiadomo, który z graczy zadecyduje o jego wyniku, ale w tym przypadku spore są szanse, że to właśnie on odegra tu kluczową rolę.
Trafia dla tego klubu regularnie, jest najskuteczniejszym strzelcem w ich historii. Kibice zwykli oczekiwać po nim co najmniej jednej bramki w meczu. I cóż, jeśli się nie zatnie, to raczej się doczekają.
Musi to wykorzystać! I mamy pierwszą bramkę meczu. Szybko poszło, zobaczymy co dalej.
Spójrzmy może jeszcze raz na tę niespieszną wymianę podań. Tu decydowały cierpliwość i precyzja. Z tej odległości musiał to zrobić idealnie i proszę, walnął mocno i bramkarz był bezradny. Doprawdy trudno się dziwić teraz złości menedżera. Jego podopieczni wyraźnie nie realizują tu przedmeczowych założeń.
Prowadzą zatem 1-0. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Dobry odbiór piłki, ale ta wyleciała na rzut rożny. Głęboko w pole karne zagrywa. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. Darwin Núñez. Julian Weigl. Podanie do Darwina Núñeza. Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili. Mogą zaatakować. I Thiago. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Darwin Núñez. I João Mario. Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. Rzut rożny. Druga bramka na pewno by im się przydała. Potwierdziliby, że to prowadzenie nie jest dziełem przypadku. W pole karne, głęboko teraz. Ach, dobry strzał głową! Ale jednak zabrakło, naprawdę niewiele.
Rafa ma piłkę. Zdecydowanie, ale czysto. Robertson. Diogo Jota. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Sadio Mane! Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Daleka piłka z rogu. No cóż, zamiast skutecznej główki mamy tylko strzał daleko od bramki. Ale zawodnik chyba jest tutaj w pewnym stopniu usprawiedliwiony.
No właśnie, doceńmy dobrą robotę rywala, który cały czas starał się utrudnić dojście do czystej sytuacji.
Rafa Silva. Może być zaraz groźnie. Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Była sytuacja i była główka, ale defensywa skutecznie powstrzymała przed celnym strzałem. Udanie przejmuje piłkę Fabinho. Mo Salah. Choć nadal przegrywają, cierpliwie konstruują akcję, próbują podejść pod bramkę rywala. Jest potwierdzenie, tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
Słaby dziś jak dotąd występ Salaha. Po tej klasy zawodniku spodziewamy się znacznie lepszej gry.
Miał być dziś czołowym strzelcem, tymczasem zupełnie się nie sprawdza, nie wypracowuje sobie sytuacji, nie próbuje strzałów. Niekorzystny wynik zatem zupełnie nie dziwi. Miejmy nadzieję.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Grimaldo i João Mario. Julian Weigl. Rafa Silva. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. I teraz dobra okazja do kontry. Diogo Jota. Znakomity teraz odbiór. Odzyskują piłkę. Otamendi. Podanie do Darwina Nuneza. Julian Weigl. Piłka chodzi jak po sznurku. Od zawodnika do zawodnika. Sędzia przyznał im rzut rożny. Będzie więc okazja, by podwyższyć prowadzenie. Na pewno grałoby im się odtąd łatwiej. I będzie zmiana w Liverpoolu.
Substituição para o Liverpool. Sai número 20, Diogo Jota. E entra número 9, Roberto Firmino.
Wrzuca w okolice 11 metra. O, i gdyby nie ta interwencja, byłaby bramka!
Zobaczmy raz jeszcze, jak to wpadło. Co za pech. No ale cóż, takie wpadki się zdarzają. Mam nadzieję, że szybko o tym zapomni i skupi się na grze.
Wznawiamy zatem grę po tej bramce samobójczej. No teraz wypadałoby to odrobić. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Ma sporo miejsca, czy dośrodkuje? Udana interwencja, ale teraz rywale rozpoczną od rzutu rożnego. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Centra w pole karne. Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Ależ teraz mogło być groźnie. Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja.
W dzisiejszym meczu zdecydowanie częściej piłkę ma Benfica. Nie jest więc zaskoczeniem wynik, jaki widnieje na tablicy. Dyktują tutaj tempo, stwarzają sobie sporo okazji, a do tego imponują skutecznością. Rywale wyglądają na bezradnych i zdziwię się, jeśli zdołają wrócić do gry.
I piłka pod nogami Salaha. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. I to będzie rzut rożny. Krótkie rozegranie stałego fragmentu. Opłacił się pressing. Piłka opuściła boisko.
Atenção, relembramos a todos os adeptos visitantes que o processo de saída do estádio será conduzido pelas forças da autoridade.
Zamykają go teraz rywale.
Pede-se o favor de aguardarem nos seus lugares após o apito final.
Sadio Mane teraz przy piłce.
Obrigado.
Przerwał atak rywali. João Mario. Weigl. Van Dijk przejmuje piłkę.
I Fabinho. Henderson. Piłka teraz u Salaha. Jest presja, ale dobrze się zastawia. Teraz podanie przechwytuje Van Dijk. Ma piłkę teraz Mane. I mamy skuteczny odbiór. Świetne zachowanie. Nie można tak podawać, stojąc między słupkami. Teraz musi! Tak jest! Czyli jeszcze nie wszystko tutaj przesądzone. Czyli będziemy mieli bombową końcówkę.
Ponownie oglądamy gola. Wszystko zaczęło się od tego fatalnego podania. Nie można grać z taką nieuwagą tak blisko własnej bramki. Rywal doskonale to wykorzystał, nie miał tutaj litości. I nic dziwnego, tak właśnie trzeba grać.
Golo para o Liverpool.
Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. A zatem mamy wynik 2-1. Udane wejście, akcja przerwana. Mo Salah. Mecz się właśnie skończył. Liverpool ponosi porażkę, a to zdarza się niezwykle rzadko.
Zespół przegrywa tylko jedną bramką, ale porażka to porażka. Niestety na tym poziomie różnice są często marginalne i rywale wykorzystują wszelkie, nawet najmniejsze błędy. Następnym razem muszą zagrać dużo uważniej.
Rozegrał dzisiaj naprawdę dobre zawody, ale też chyba wszyscy po nim się tego spodziewaliśmy.
Przyjrzyjmy się statystykom indywidualnym. Jest bramka, były też inne okazje podbramkowe. Czy szkoda, że nie zostały wykorzystane? Skoro drużyna wygrała, to wkrótce nikt już o tym nie będzie pamiętał. Za to o golu na pewno tak.